Cześć, siemano, z tej strony Młody Pan, witam w następnej części z Minecrafta. Minecraft, czwarta część. I ja myślę, że to będzie lejek. Ale później to weźmiemy. Musimy zrobić kuchnię. A, ja jestem tutaj w ogóle. Na dole później zrobimy kuchnię. W czwartym odcinku. I chyba ten jest drugi. Dobra, więc robimy kuchnię, piecyk. Tutaj te coś. Tutaj lejek. A. I musimy zrobić czegoś. Czekajcie. Jak to się nazywało? No. Nie, na górze będą szafki. To chyba tu było. Tak. Chyba. O, no. No to przecież szafka jest. Bajuka. Niech będzie statyw alchemiczny jako coś. No i ładnie wygląda. I teraz bierzemy to i robię następne piętro. Start. No i widzowie, ostatni blok. Czemu tak świeci? I dlaczego tutaj nie świeci? Tutaj będzie pokój dla dwóch osób.
Dobra, tutaj to tak wygląda ze środka. I za 2 lata to będzie miasto. Oczywiście nie minecraftowe. 2 lata. No więc kończymy. W następnym odcinku dobudujemy te jedno piętro. Te jedno piętro. Dzięki za oglądanie. Cześć.